Siemanko, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z kolejnymi nagrodami za TOP 100 i najwyższą elitę FUT Champions. Wbijajcie oczywiście do Kapiego na fanpage'a, który zrobił to magiczne TOP 100. Link macie w opisie w pierwszej linijce. No ja niestety zrobiłem tylko 27 zwycięstw. Przypominam również, żeby nie przegapić kolejnych nagród za TOP 100, to kliknij czerwony przycisk subskrypcji na dole wraz z dzwoneczkiem. 3000 łapeczek do góry i odpalamy kolejny gruby pack opening. Teraz nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Przechodzimy do odbioru nagród za FUT Champions. Ranga Elita 1. No, miesięczna była ranga TOP 100, dokładnie miejsce 80, jak możecie pamiętać, ale niestety okradli mnie z ikony, okradli mnie z 44 informów. Zdarza się. Napisałem już petycję. Ikona dla Liska HD. Może coś z tego będzie, może nie. No ale mamy trzy wybory piłkarzy kart specjalnych, dwie paczki Team of the Week i dwie duże paczki i ze 125 tysięcy monet. Za niedługo oczywiście będziemy otwierać także nagrody za TOP 100 tygodnia, ale to za chwilę. A więc wybieramy pierwszego piłkarza. Moje marzenie jest jedno. Hector Lozano, przybywaj do mojego zespołu. Trzymam kciuki. No to znakomicie, naprawdę. Jest 29 listopada, a mamy już Sylwestra. To też jest... I jeszcze mamy Escobara. No moi drodzy, widzę, że tutaj kolejny sezon Narcosa będzie nagrywany. Z tych pięciu kart najlepszą kartą okazał się Santi Cazorla. Niestety to nie jest karta marzeń. Kartą marzeń jest oczywiście Hector Lozano. I jego tutaj wyczekujemy, bo wtedy naprawdę wzmocniłby nasz skład. To jest ciekawa sytuacja, że czerwona karta wzmocniłaby nasz zespół. Nawet nie mam pojęcia, jak w tym momencie prezentuje się Team of the Week! Matko jedyna jest Sterling. Okej. Jeszcze mamy Cucurellę. I znowu mamy Escobara i mamy Haina. Nowa miłość nie, nowa miłość to nie jest, moi drodzy. W takiej sytuacji wybieramy Sterlinga. No, zamieniłbym bardzo chętnie Sterlinga na Lozano. A Lozano, on już wie, on już wie, on już wie, on już te ucho tak wystawia, bo słyszy odbijające się korki w tunelu prowadzącym na Park de Norwegia. I tutaj będzie Hector Lozano! Jest! Tak jest! Au! I o to chodzi! I ja już jestem zadowolony! Ja już jestem szczęśliwy! Hector Lozano! Moi drodzy, tak jak mówiłem wcześniej, gdybym ja Lozano nie trafił w player pickach, to znaczyłoby to jedno, że to nie jest miłość, a to jest miłość. Ja to w postprodukcji tutaj będzie nazwisko Hector, bo niestety FIFA, wiadomo, popełniła błąd. To jest oczywiście Hector Lozano, a nie jakiś Hirwik, kto to widział. Jest Lozano i moi drodzy, to jest spektakularna sytuacja, bo dzięki temu możemy sprzedać poprzednią wersję Lozano, więc Znakomicie, naprawdę, jestem mega szczęśliwy i to też znaczy, że ta karta zostanie ze mną do końca FIFA 19. Naprawdę cudowne uczucie. Wybieram cię z nieskrywaną przyjemnością, mój cycu. Pierwsza z paczek wymiennych, mega paczka. I tu będzie także mega walkout. No, nie dzisiaj. Ale, o, jest inform, okej, Lozano. A nie, Lozano ma walkout, okej, LP. Czekam na tego dropa i on wyjdzie. Niestety nie wyjdzie, ale okej, jest Puyol. Jest Carlos Puyol. To jest syn Puyola. Ciuciurella. Znakomita karta. <laughs> Kolejna paczka, złota paczka piłkarzy Prime. Tutaj także nie było walkoutu od bardzo, bardzo dawna. No trzymajmy kciuki, żeby tutaj też go nie było. <laughs> Bo dzięki temu będziemy mogli kontynuować znakomitą serię bez walkoutu. Van Dijk. Gullit! Ah, so close. Aha, Van Dijk nie ma już informa. No oj, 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 bywało lepiej. Otwieramy paczki, które tygryski lubią najbardziej. Paczka za 50 tysięcy monet. Miejmy nadzieję, że to paczka w ciemno i miejmy nadzieję, że tutaj będzie jakiś taki debiutancki walkout, bo jeśli będzie sytuacja taka jak sprzed niedawnego stulecia, to będzie dramat. Luis Adriano, 82 overalla, karta znowu w formie. Więc teoretycznie nie jest najgorzej, bo to jest zawsze 10 tysięcy. Lepiej mieć 10 tysięcy niż nie mieć. Szczególnie, że nasze inwestycje ostatnimi czasy wyglądają jak inwestycje... Nie wiem w co nawet. Kolejna paczka, paczka rzadkich zawodników, paczka za 50 tysięcy monet. Javi Martinez. Javi Martinez. 84 overalla. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej teoretycznie. No ale znowu spodziewamy się czegoś zdecydowanie lepszego, naprawdę. Paczka za 100 tysięcy. W zeszłym tygodniu nie było najlepiej. Nie było w ogóle dobrze. Ale może tutaj jakiś taki walkoucik. Wy już wiecie, czy będzie walkout. Paczka za 100 tysięcy, paczka z kartą overall 83. Ja teoretycznie jestem zadowolony z trafienia Lozano. Teoretycznie jestem zadowolony z Lozano czerwonego. Gdyby nie Keita, nie byłoby tutaj nawet banerów. Tak? O matko jedyna. Paczka za 100 tysięcy monet. Ja tylko trzymam kciuki, bo podobno jak się wystarczy trzymać kciuki i jest walkout.
Znakomita paczka, mamy Langa. Jak widać, karta, która zrobi różnicę w niejednym składzie. Do tego jeszcze Gundogan. Ale dokładnie, lepiej mieć Langa niż nie mieć Langa. To jest wiadomy temat. A więc teraz będą najlepsze paczki. Albo będą za 2 minuty. Mamy Santiago Cazorlę. Nie najgorsza karta, mogło być zdecydowanie gorzej. Mamy Nardiego, więc możemy ruszać na niego. I jeszcze mamy minę, więc weszliśmy, można powiedzieć, na minę. I to jest naprawdę, to już jest słowo, to jest dosłowna karta. Kolejna paczka z trzema informami, paczka w ciemno. Wy już wiecie, że tam nie ma walkoutu. Ja też to wiem, w sumie jeszcze, mimo że nie wiem. No, ale to jest naprawdę... Te paczki to jest mem, nie? To, co się działo przez weekend, to jest mem. Pawlenka, ja pierdoczę, jak to jest Pawlenka, to ja tam jadę do tych Czech. Jak ja już widzę legenda statków. Jeszcze mamy Muja. Przenosimy się w tym momencie do Kapiego i odbieramy magiczne nagrody za top 100. Standardowo przypominam, wbijajcie pierwszy link w opisie do Kapiego na jego fanpage'a, tam relacjonuje swoje wydarzenia. Zawodnik bardzo dobry, 29 zwycięstw, nie najlepszym składem, więc wbijajcie, zostawiacie lajkacza i dajcie znać w komentarzu, jak to zrobiliście. A my w tym momencie, moi drodzy, przechodzimy do odbioru nagród. No dwie duże paczki, 125 tysięcy monet, 4 player picki, więc tutaj może być dużo lepiej. Chociaż no, czy może być lepiej, jeśli chodzi o trafienie Hectora Lozano? No niekoniecznie, niekoniecznie, ale. Miejmy nadzieję, że drugi raz Lozano znowu zostanie trafiony, więc wybieramy pierwszego player picka i let's go. No. I mamy Aleksandra Arnolda Schwarzeneggera. Lecimy z drugim wyborem piłkarza. Jeden z pięciu piłkarzy mistrzostw FIFA Ultimate Team. No i jest to Weł! O kurde! O kurde. Jak to kiedyś powiedział Jupiter, mamy Tauwina. Mamy Tauwina, więc jest znakomicie. Trzeci wybór w tym zestawieniu i zobaczmy, co będzie tutaj. Kurde, jest Stuani. Cały czas czekamy na Lozano i lecimy z ostatnim player pickiem. Trzymajmy kciuki. Hektorze, czy ty tutaj jesteś? O kurde, jest Balde Diao i Pawlenka. W takiej sytuacji wybieramy Balde Diao. To teraz złota paczka piłkarzy Prime mała. O, jest walkout! Cudownie. Trzymajmy kciuki.
Zwykła złota, dobra, to dobrze. O kurde. Bramka, Oblak. O, Handanowicz. Nic nie trafiłem, totalnie. Ale okej, 88 overalla. No, z tych walkoutów zbyt dużo nie widzieliśmy dotychczas. Więc ja jestem zadowolony, że mieliśmy. O, jeszcze mamy koronę. Spoko. Paczka za 50 tysięcy monet, paczka w ciemno. Trzymajmy kciuki, żeby tutaj było lepiej aniżeli wcześniej. Jest taka szansa? Bardzo bym chciał. Bardzo, bardzo, bardzo bym tego chciał. Moi drodzy, mamy Małysza, więc myślę, że to jest idealny moment, aby uczcić pana Adama Małysza wielkimi oklaskami. Otwieraliśmy właśnie paczkę za 100 tysięcy monet. To była paczka w ciemno, ale takiej paczki to... Można powiedzieć, że powoli przechodzimy ludzkie pojęcie. Jeszcze nie przeszliśmy, ale przechodzimy. Kolejna paczka za 100 tysięcy monet. Czwarta w dzisiejszym rozdaniu. Będzie się działo. Będzie się działo, będzie zabawa. Podobno jest walkout. Podobno jest dobrze. Jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Miłość! Miłość! Ona wraca do nas i mamy Lozano. Oby ta miłość była warta więcej niż 30 tysięcy, bo wtedy myślę, że będzie dobrze, ale jeszcze jest nic w tej paczce innego. Okej, let's go! Najlepsza paczka w historii FIFA 19 z nie najlepszą zawartością, ale trzymajmy kciuki, żeby coś dobrego się tutaj pojawiło, bo wtedy będzie dobrze, bo wtedy będziemy takich paczek więcej otwierać. Oby był walkout, bo jak nie będzie walkoutu, to... O kurde. Po raz kolejny mamy Lozano, więc mamy 70 tysięcy monet z miejsca, więc znakomicie. Naprawdę, trzeci raz Lozano trafiam w jednym pack openingu. W sensie w jednym otwieraniu paczek i mamy jeszcze... No, ho, ho, ho. Myślałem, że czwartego Lozano mam w duplikatach. O Boże. Ale naprawdę jest dobrze, ej. Liczyliśmy na nieco lepsze trafy, ale biorąc pod uwagę, że te nasze trafy są jakie są przeważnie, to nie będziemy w żaden sposób narzekać. A więc moi drodzy, tak to wyglądało. Miłość zwyciężyła. 3 razy Hector Lozano, to musi o czymś świadczyć. Przypominam, ekipa, w niedzielę w okolicach 19-20 odpalamy streama, gdzie będziemy kończyć FUT Champions, otwierać grube paczki i co najważniejsze, rozdawać FIFA Pointsy. Więc z tego miejsca już serdecznie zapraszam. Dawajcie obowiązkowo znać w komentarzu, co wy trafiliście za nagrody FUT Champions i w Division Rivals, no bo moje konto ostatnimi czasy mogło być lepsze, ale ja absolutnie nie narzekam, będę robił wszystko, aby kolejne nagrody za top 100 otwierać również na swoim koncie. Będę walczył jak lew. A teraz bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Siemano!